Witajcie, zodiakalne panny, w waszym miłosnym czytaniu na kwiecień dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Oczywiście z dodatkowym przesłaniem dla singli. Zanim przejdę do analizy rozkładu, pozwólcie, że przypomnę Wam o tym, że warto subskrybować ten kanał, ponieważ sporo się na nim dzieje. Są tygodniowe czytania dla każdego znaku zodiaku. Są jeszcze takie inne bonusowe czytania, na przykład na kwiecień czytanie ogólne dla wszystkich znaków zodiaku pojawiło się. Dla bliźniaczych płomieni, także dla singli na wiosnę całe czytanie jest. No i na każde, każdego dnia karta dnia przed siódmą pojawia się na tym kanale. Do tego medytacje i tarotowe opowieści na każdy tydzień mojego autorstwa. Um, taka bardzo luźna interpretacja kart tarota, w oparciu oczywiście o historię głupca, który przemierza świat. Jeśli chcecie, jeśli jesteście zainteresowani czytaniem indywidualnym, zachęcam do kontaktu ze mną przez maila, a mail do mnie znajdziecie w opisie filmu. Dobrze, Królowa Buław jako tło czytania. No inaczej trudno to interpretować, jak nie kochanka, zważywszy na pozostałe karty w rozkładzie. No nie wszystkie panny będą miały jakąś kochankę na boku, ale energia kochanki, energia kobiety trzeciej widoczna jest, lub mężczyzny w niektórych przypadkach, tak to czytanie ogólne, więc będzie czasem się odwracała ta energia. Oczywiście Królowa Buław wskazuje nam na kobietę, po prostu kobietę spod znaku ognia, baran, lew, strzelec, kobietę silną, kobietę niezależną, kobietę lubiącą seks, kobietę lubiącą dominować, kobietę, która ma jakąś formę władzy nad czymś, nad kimś. Ona wie, czego chce i dąży do swych celów. Ciekawa postać. To oczywiście może być wasza energia, jeśli jesteście kobietami, takie przebudzenie energii, a jeśli jesteście mężczyznami, to albo w jakiś sposób będziecie poszukiwać takiej kobiety, albo dążyć do niej, albo to będzie wasza partnerka, jakiś ideał waszej partnerki, idealne wyobrażenie partnerki, z którą jesteście, lub kobieta, o którą się staracie. No sporo <laughs> możliwości, ale staram się tak to czytać, aby jak najwięcej osób cieszyło się z wartościowego prze- przekładu. Dobrze, ogólne nastawienie. Trójka kielichów. No ponownie <laughs> karta trójkąta, tak? Nie da się ukryć. To jest y, dylemat, y, czy zainwestować w tę relację. Uczuć? Jak uczuć? Tutaj w tej trójce kielichów mniej jest uczuć, ale ona jest... Nie no. Patrząc na dwójkę kielichów, która jest na, w tym rozkładzie, to może też chodzić o uczucia. O uczucia, ale także o, o przyjemność, tak? Mamy tutaj winogrono. Ta, ta gladiatorka, ta kapłanka um, zastanawia się, Czy zainwestować, w który kielich zainwestować, czy wybrać przyjemność, czy wybrać stabilizację, stabilność, emocje, czy wejść w inną relację, czy wejść w kolejną relację mimo posiadającej, mimo posiadania partnera bądź partnerki na stałe. A posiadanie to takie brzydkie słowo, ale wiecie, o co chodzi. Więc jest to dylemat między jakimiś opcjami. I to ma charakter miłosny. To oczywiście także możliwość yy, podchodzenia do relacji na luzie jakimś tam. <laughs> Yy, albo o, o tym, że ktoś może chcieć dziecko. Dziecko, zaplanuje, planuje dziecko. Ten trzeci kielich, który jest owocem miłości. Na pozycji serca siódemka kielichów, no to dwojako. Albo ktoś właśnie fantazjuje o kimś, z kim nie jest, albo e, ma jakieś wyobrażenie względem swojej partnerki bądź partnera i chciałby, żeby ta osoba była bardziej zmysłowa, pociągająca, dominująca. No panny, może macie takie upodobania, kto wie. Siódemka kielichów także będzie nam mówić o, o ponownym dylemacie, o tym, że mamy tak wiele opcji, każda z nich jest kusząca i nie wiemy, na co się zdecydować. Dla niektórych to jest po prostu marzenie o osobie, o jakiejś konkretnej osobie. Tkwienie gdzieś w marzeniach, fantazjowanie, ciągłe o niej myślenie, zataczanie koła w tym, w tych swych myślach, fantazjach. Ktoś jest dla was po prostu idealny, wymarzony, wyśniony wręcz. Ale bardzo możliwe, że część z was ma już kogoś. Lub to ten partner kogoś ma. Na pozycji myśli piątka buław to jest walka ze swoimi instynktami, z takimi być może sprzecznymi emocjami. Z jednej strony, z jednej strony chcemy zostać porządnymi obywatelami, partnerami, małżonkami, a z drugiej strony bardzo nas do kogoś ciągnie. To jest karta wolności, dążenia do wolności, to jest karta konfliktów ze sobą lub z kimś innym. No tutaj ktoś próbuje się wyzwolić z jakiegoś zniewolenia, zniewolenia przez swoje zmysły, zniewolenia przez swoje instynkty, zniewolenia przez więź na przykład małżeńską, która go w jakiś sposób, czy też ją ogranicza. No, powiem tak, ktoś na kogoś ma ochotę i bardzo trudno jest tej osobie wytrzymać w tym stanie. A z drugiej strony to ciągły dylemat może kogoś bardzo mocno męczyć. Być może ktoś musi być bardzo cierpliwy, cierpliwie czeka, aż partner czy partnerka z jakiegoś powodu, nie wiem z jakiego, ale z jakiegoś powodu się jest obecnie gdzieś tam Zatrzymana w czasie, w emocjach. I ta osoba musi czekać, aż ta osoba się ocknie i będzie chciała znowu tworzyć związek. To też blokuje kogoś. W zamiarach mamy kartę świata, więc połączenie, zjednoczenie, zakończenie jednocześnie czegoś, zakończenie tego cierpienia, tego dylematu, czyli dokonanie wyboru, zakończenie jednej relacji, zakończenie jednej relacji na rzecz drugiej, albo po prostu połączenie się z jeszcze inną osobą, tak? Z kimś, po prostu z partnerem, partnerką, z ukochanym, ukochaną, osobą, na której nam zależy, mm, niezależnie od tego, czy kogoś macie, czy nie. To jest karta jedności, to jest karta jakby, no, przeanalizowania wielu czynników, przejścia przez jakąś trudną drogę i dojście do celu. Taki jest plan. A w relacji blokuje król monet, czyli czyjś mąż, ewentualnie żona, człowiek spod znaku ziemi, byk, koziorożec, panna, człowiek pracy, szef, ktoś kontrolujący, ktoś dominujący, ktoś czasem aż, aż zanadto kontrolujący nawet wydatki, nawet patrzy kto, gdzie, ile pieniędzy wydał, tak kontroluje swojego partnera w taki sposób. Oczywiście to też może być karta lojalności. Lojalność blokuje to, aby relacja się gdzieś tam spełniła, jeśli to jest oczywiście trójkąt. Może pieniądze, brak pieniędzy także relacje blokuje. A co jej sprzyja? No sprzyja jej miłość. Dwójka kielichów. I teraz tak, w zależności od tego, czy macie kogoś, z kim romansujecie, to wybierzcie osobę, którą kochacie. Czyli jeśli gdzieś tam kusi was jakaś królowa buław, ale macie partnera czy partnerkę i ją kochacie, czy kocha, no kochacie jego, ją, to wybierzcie tę miłość. Ona jest scalająca. Jeśli łączy was z kimś coś nieokreślonego, niepewnego, wybierzcie miłość. Siła miłości jest tutaj bardzo ważna. Ta, ta dwójka kielichów to, to uczucie, które kogoś łączy ze sobą, jest tym, co relacji sprzyja. Czyli relacja powinna się opierać na tej miłości, nie na walce, nie na dylematach, nie na gdybaniu. Po prostu miłość, partnerstwo. I to, to jest szansa na to, że faktycznie tak się zadzieje, że ta miłość zwycięży, bo mamy rycerza kielichów, który dąży do celu, do miłości z tym swoim kielichem pełnym miłości.
Rycerz kielichów to jest zapowiedź tego, że ktoś jak burza wchodzi do naszego domu, życia, wyznaje miłość, obiecuje, a czy dotrzyma obietnic, no to, to już inna kwestia, ale patrząc na cały ten rozkład, to rycerz kielichów może być faktycznie takim no ukochanym, szczerym, ciepłym człowiekiem. Więc y, nastanie czas ciepła i uczuć. Jeśli dodam, że jeśli jesteście kobietami, to królowa buław może wam dodać sił, wejście w energię królowej buław, kobiety, która wyzwala się z jakichś swoich ograniczeń i idzie za miłością. Ona decyduje, kogo kocha, z kim chce być i jej się to udaje. Romantyczny ten rozkład jest bardzo mocno, panny, i wygląda na to, że faktycznie spora część z was zazna w kwietniu smaku miłości. Tego wam oczywiście gorąco życzę. A single? Single mają, mają szansę poznać kogoś zupełnie niespodziewanego. Raz, że może być energetycznie trochę inny niż wy, inna niż wy ta osoba, trochę inna temperament, z temperamentu, dlatego że tutaj mamy królową buław, którą niesie los w postaci koła fortuny. A królowa buław to pani spod znaku ognia, czyli baran, lew bądź strzelec. No i ta pani pojawia się w waszym życiu lub pan i może wam w tym życiu nieźle namieszać koło fortuny, mętlik w głowie, ale takie poczucie, że los nas ze sobą splot, splótł, splot, no nieważne, wiecie co mam na myśli. Także y, koło fortuny, koło losu niesie wam królową buław. Y, ciekawa relacja. Królo, królową buław, ale to może być także mężczyzna lub to wy, no w jakiś sposób wa- dzięki waszej aktywności przyciągniecie do swojego życia osobę bardzo ciekawą, z którą może was połączyć przede wszystkim pasja, namiętność, chemia fizyczna, e, zmysłowość. E, no sporo tutaj takich dobrych jest aspektów oczywiście tej karty, bo jeśli jesteście poszukującymi singlami, to bez wątpienia macie szansę na ciekawą relację w tym kwietniu. Dla niektórych mówię, może to być poczucie, że to jest dar od losu, że to karmiczna dusza, że to relacja taka z przeznaczenia, bo szaleństwo się dzieje, niespodziewanie się pojawi w waszym życiu. No cóż, niespodzianki bywają naprawdę słodkie. Tyle z mojej strony, panny, dla was. Mam nadzieję, że ten rozkład był dla was przydatny. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Cześć.